Daniel Bielica, wracamy do Zabrza w bardzo dobrych humorach po zdobyciu trzech jakże ważnych punktów dla Górnika Zabrze.
No tak, tak. W końcu wracamy zwycięsko z punktami, które, które bardzo ważą i są dla nas cenne, także musimy to doceniać, cenić się, cenić te punkty, bo, bo mogą być bardzo ważne w grze utrzymania, a jak wiemy, bezpośredni mecz teraz z Zagłębiem już, już mamy na naszą korzyść, także możemy patrzeć pozytywnie w przyszłość i myślę, że na tym meczu możemy budować, budować troszkę taką czystszą atmosferę i, i, i spokojną głowę do, do następnego meczu.
Ten mecz miał tak naprawdę kilku bohaterów. No, cała drużyna dziś zagrała bohatersko, kilku bohaterów, strzelcy bramek, ale również ty, w tym pewny i bezbłędny w całym meczu, ale w tym newralgicznym momencie obroniona jedenastka. Jak ta sytuacja wyglądała z twojej perspektywy?
Chodzi o sam rzut karny, tak? No to, to nawet nie wiem, co tam się wydarzyło.
Tak, dokładnie.
Tam słyszałem, że tylko ktoś kogoś nadepnął, chyba Piotrek, napastnika z Zagłębia. I tyle wiem, a, a później już byłem skoncentrowany na, na rzucie karnym i, i, i na Filipie Starzyńskim, którego chciałem gdzieś tam złapać wzrokowo i, i wybudzić go z tej koncentracji.
I to wszystko udało się doskonale. Takie zwycięstwo, jeszcze ta bramka praktycznie w ostatniej akcji meczu na dwa do zera, to chyba wszystko powinno tak jeszcze bardziej mentalnie zadziałać przed kolejnym takim dla nas wielkim finałem, jakim będzie kolejny mecz ze Śląskiem Wrocław.
No tak, no tak jak powiedziałeś, taki mecz powinien nas jeszcze bardziej tutaj scementować i, i, i dać nam pozytywnej energii, bo takiej potrzebujemy, a, aby punktować w kolejnych meczach i, i zapewnić sobie spokojne utrzymanie. Wiadomo, mecz jest mało, ale na pewno nie chcemy tego zostawiać na ostatni moment.